I zaczniemy od kremu Sesderma Retises zero dwadzieścia pięć. Jest to krem, który silnie regeneruje, wygładza zmarszczki, poprawia elastyczność, rozjaśnia przebarwienia. Krem zawiera retinol i warto wiedzieć, że to jeden z najlepiej przebadanych kosmetycznych składników. Przy jego pomocy możemy uzyskać naprawdę spektakularne rezultaty, a jesień to najlepszy czas na wprowadzenie jego do swojej pielęgnacji. Ważne, by kosmetyki z retinolem wprowadzać powoli, stopniowo, zaczynając od niskich stężeń. Z czasem możemy zwiększać częstotliwość. Ja bardzo lubię kropelkę tego kremu połączyć z moim kremem nocnym i taki miks nakładać na skórę. Warto pamiętać o tym, że w trakcie kuracji retinolem powinniśmy silnie nawilżać skórę, warto też wzmocnić barierę ochronną, mile widziane na przykład kosmetyki z ceramidami i pamiętajmy, że ten krem nakładamy w pielęgnacji wieczornej, czyli nakładamy go na noc. Oczywiście jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której muszę Wam powiedzieć. Pamiętajmy, by w trakcie kuracji retinolem stosować S P F, najlepiej, żeby była to pięćdziesiątka. Oczywiście ja zachęcam, żeby nie tylko w trakcie kuracji, a zawsze stosować najwyższą ochronę, jeżeli chcecie, by Wasza skóra wyglądała pięknie i młodo jak najdłużej. Ja wiem, że te zagadnienia pielęgnacyjne czasami są dosyć zawiłe i skomplikowane, ale w Topestetic macie bezpłatne porady kosmetologów, więc ja Was gorąco zachęcam, żebyście się nie krępowali, tylko z nich korzystali. I kolejny kosmetyk to maska. Maska oczyszczająco-złuszczająca z Mesoestetic, idealny kosmetyk do jesiennej odnowy. My z Łukaszem uwielbiamy testować takie maski, więc byłam ciekawa zarówno swojej, jak i jego opinii. Jest to, słuchajcie, produkt, który, y, pomaga nam w walce z zaskórnikami, z przebarwieniami, dogłębnie, dogłębnie oczyszcza skórę, y, reguluje też produkcję sebum. Y, I nie jest to maska, która zastyga na beton, która daje takie nieprzyjemne odczucia. Ona jest bardzo kremowa, nawet jak sobie ją przeciągniecie na skórze, bo powinno się ją trzymać dziesięć piętnaście minut, raz mi się zdarzyło troszkę dłużej, ale to dlatego, że nie czułam tego nieprzyjemnego ściągnięcia, jakie czuję zazwyczaj przy maskach oczyszczających, że pędzę do łazienki zmyć tą maskę, bo tak mnie skóra swędzi, że już nie mogę wytrzymać. Tutaj absolutnie nie ma takiego efektu. Ta maska oprócz tego, że oczyszcza, to jednocześnie działa przeciwzapalnie i nawilżająco. Jest bardzo kremowa, ym, przez długi czas właśnie nie zastyga na skórze i po zmyciu skóra jest oczyszczona, rozjaśniona. Ja zauważyłam, że faktycznie moja broda się po niej mniej świeci. E, I jeszcze zostaje takie przyjemne uczucie lekkiego chłodzenia, które nawet czujemy jeszcze po kilku, kilkunastu minutach od zmycia maski. Mamy tutaj bardzo fajne połączenie kwasów, bo jest kwas szikimowy, salicylowy i migdałowy, oprócz tego biała glinka. Mamy tu jeszcze coś, co wspiera mikrobiom, działa nawilżająco, przeciwzapalnie.
czyli bioferment z bakterii Lactobacillus. Maska ma też takie delikatne cząsteczki peelingujące, natomiast jeżeli nie chcecie tego mechanicznego efektu złuszczania, to możecie ją po prostu bardzo delikatnie zmyć, ale jeśli macie cerę grubą, szarą, ziemistą, tłustą i lubicie też takie mechaniczne złuszczanie, to jak ją sobie zwilżycie, zanim ją zmyjecie, możecie wykonać delikatny masaż, wtedy też dodatkowo tak wygładzicie i oczyścicie, oczyścicie tą skórę. Maskę możemy stosować nie tylko na twarz, ale i na dekolt, na plecy, tam po prostu, gdzie mamy problem z niedoskonałościami. Yy, najlepiej nakładać ją na dziesięć piętnaście minut, raz, dwa razy w tygodniu, to już w zależności od potrzeb Waszej skóry. Zapomniałabym dodać, że maska przeszła najtrudniejsze testy, czyli testy InstaHusbanda, który ocenił ją bardzo pozytywnie. Czas na kolejny kosmetyk. Jest to krem pod oczy marki Iluma od Image Skincare. Jest to marka, z której miałam mnóstwo różnych miniaturek, próbek, bardzo dużo ich zużyłam. Bardzo ją lubię. Zresztą takie miniaturki, próbki możecie otrzymać do zamówień w Topestetic. Ważne, żeby w uwagach napisać, jaką macie skórę, co byście chcieli przetestować, to wtedy dostaniecie takie próbki spersonalizowane. Myślę, że to jest super opcja, bo jak sobie coś przetestujecie, coś się Wam spodoba, to można sobie kupić później dużą pojemność. Wracając do samej marki, jest polecana przez wielu kosmetologów i wcale mnie to nie dziwi, bo produkty mają świetne, dość zaawansowane rozwiązania technologiczne i są bardzo przyjemne w stosowaniu. No i co więcej, widać po nich faktycznie rezultaty. Krem z tej serii to redukcja cieni, obrzęków w okolicy oka, bardzo pięknie rozjaśnia spojrzenie, świetnie nawilża skórę, szybko się wchłania, pozostawia taką delikatną warstewkę na skórze, ale bardzo przyjemną i fajnie pracuje też z makijażem. Nadaje się jak najbardziej, przetestowałam go z różnymi korektorami. Jest to też taki krem, który możemy nakładać nawet na powiekę i zadziała wtedy liftingująco, ujędrniająco. Fajne, fajnie, żeby w ten kosmetyk zaopatrzyła się osoba, która faktycznie widzi już problemy w tej okolicy oka, bo wtedy zobaczy najlepsze rezultaty. Podoba mi się to, że tutaj składniki aktywne mamy zamknięte w kapsułkach, one dzięki temu penetrują głębiej i są wolniej uwalniane. W składzie mamy kompleks peptydów, który wpływa na pobudzenie mikrocyrkulacji limfy, dzięki czemu redukujemy te obrzęki w okolicy oka. To jest też fajny krem, który zadziała w momencie, kiedy mamy bardzo trudny okres, stresujący, mamy takie bardzo zmęczone spojrzenie i potrzebujemy czegoś, co doda tego zastrzyku energii, co sprawi, że nasze spojrzenie będzie bardziej wypoczęte. To nie wszystko w temacie peptydu, jeżeli chodzi o ten krem, a ja peptydy w pielęgnacji uwielbiam. E, tutaj mamy taką opatentowaną technologię tri- i tetrapeptydów, która ujędrnia skórę poprzez stymulowanie produkcji kolagenu typu trzeciego. Jak widzicie, krem ma naprawdę szerokie spektrum działania, bo działamy nie tylko na rozświetlenie, na rozjaśnienie spojrzenia, na to, aby ono było bardziej wypoczęte, aby zniwelowane były te obrzęki, ale również liftingujemy powiekę górną, działamy na kurze łapki, więc jest to kosmetyk, jest to krem, który działa naprawdę mocno.
Teraz coś dla fanek witaminy C, serum od Jan Marini. Jest to marka stworzona w Stanach w dziewięćdziesiątym czwartym roku, dokładnie w Kalifornii. I słuchajcie, jej założycielka jako pierwsza do pielęgnacji wprowadziła obecnie tak popularny kwas glikolowy. Powiem Wam na wstępie, że ja po przetestowaniu tego serum jestem bardzo zachęcona i podekscytowana samą marką i mam ochotę testować więcej i więcej. Do serum byłam nastawiona dosyć sceptycznie, bo totalnie nie znałam, nie kojarzyłam marki, a teraz muszę przyznać, że czuję się uzależniona i już dękuję ten kosmetyk. Serum mogą stosować wszystkie typy cery, a nawet osoby z trądzikiem różowatym i u nich świetnie zadziała. W składzie mamy oczywiście witaminę C w stabilnej formie, czyli palmitynian askorbylu, który działa przeciwzapalnie, rozjaśniająco, stymuluje też syntezę kolagenu. Kolejny ciekawy składnik to dimetyloaminoetanol. Jest to mój pierwszy kosmetyk z tym składnikiem. Okazuje się, że, okazuje się, że fantastycznie wpływa na skórę, a jego działanie odkryto zupełnie przypadkiem, ponieważ najpierw stosowano go jako lek, yy, który miał wpływać na ośrodkowy układ nerwowy, yy, wspomagając koncentrację, poprawiając nastrój u pacjentów, a okazało się, że genialnie wpływa na skórę. Ujędrnia, napina, pobudza mięśnie, wywołując efekt liftingu, działa przeciwzapalnie, działa antyoksydacyjnie i jeszcze stymuluje fibroblasty. Tak sobie myślę, że to jest dla mnie idealny kosmetyk na teraz, bo jego stosowanie sprawia mi olbrzymią przyjemność. Mam po nim przepiękną skórę, jest rozjaśniona, gładka, ujednolicona. Wyciszone są też zaróżowienia w miejscach tutaj na policzkach i bardzo lubię to, że to serum jest ultra leciutkie, momentalnie się wchłania i natychmiast wieczorem mogę sobie nałożyć krem nocny, nie muszę długo czekać, więc jeśli mam taki, wiecie, mood leniwca, to to jest bardzo korzystna opcja dla mnie. Mam jeszcze jedno to serum w zapasie, jak zaczynałam je testować, to pomyślałam sobie, a drugie damy na rozdanie. Mm, ale niestety muszę przyznać, że moje uzależnienie sprawiło, że będę troszkę samolubna i nie podzielę się nim, tylko zużyję również drugie opakowanie. Czas na francuską markę Bioxidea i jedne z najlepszych masek do twarzy, jakie testowałam. Pod tym kątem, jakie one dają efekt na skórze. To są, słuchajcie, typowe maski bankietowe przed ważnym wyjściem, kiedy chcemy, aby nasza skóra wyglądała zniewalająco. W składzie znajdziemy między innymi kolagen, aminokwasy, peptydy, wyciąg z tarczycy bajkalskiej, który znany jest z takiego świetnego przeciwstarzeniowego działania. Ja po tej masce widzę, jak ona mi wygładza czoło i okolice ust. Maskę najlepiej nakładać cztery pięć godzin przed jakimś ważnym wyjściem, bo po tym czasie osiągamy najlepsze efekty.
Ja ją nakładam na mniej więcej trzydzieści minut. Po tym czasie zdejmuję maskę, wykonuję delikatny masaż, ale jeszcze jej nie wyrzucam. Zwijam ją w taką kulkę i masuję nią szyję i dekolt, bo ona jest bardzo mocno nasączona serum, który jest pełny składników aktywnych, więc chcę wykorzystać jej dosłownie każdą kropelkę, żeby nic mi się tutaj nie zmarnowało. Myślę sobie, że ta maska to jest świetna opcja na prezent, bez względu na to, jaką ktoś stosuje pielęgnację, czy jaką ma cerę, bo po niej na pewno zobaczy rezultaty, a fajnie mieć w zanadrzu taki kosmetyk, który daje takie wystrzałowe efekty. To jest już moje drugie opakowanie. Tutaj w środku znajdziecie trzy maski, natomiast w Topestetic możecie je też kupować pojedynczo. I ważne, żebyście pamiętali o tym, że tam nawet przy małych zamówieniach macie darmową wysyłkę. I postanowiłam, że w tym filmie pokażę Wam też coś fajnego do pielęgnacji włosów, ale coś, co sprawdzi się świetnie w okresie jesienno-zimowym. Mowa o mleczku marki John Masters Organics, które nakładamy na mokre włosy przed suszeniem. To jest świetny kosmetyk, ponieważ dzięki niemu nasze włosy się nie elektryzują, nie puszą, są pięknie wygładzone, nawilżone, lśniące i jeszcze chroni właśnie nasze włosy przed wysoką temperaturą suszarki. Spokojnie, nie musicie się martwić, produkt nie obciąża. Ja go testuję na moich włosach, które, przypomnę, są dosyć cienkie i proste, więc łatwo u mnie o przeciążenie i wiele produktów bez spłukiwania niestety się nie sprawdza, a ten sprawdza się wyśmienicie. W składzie znajdziemy aloes, wodę różaną, pantenol, olej z pestek moreli, który jest bogaty w kwasy tłuszczowe, w witaminy. Jeszcze ważna kwestia, zapach. Tutaj akurat mocno wyczuwalna jest nuta różana. Te kosmetyki mają przeróżne zapachy i zwracajcie na nie uwagę, bo na przykład miałam próbkę zapachu rozmarynowego, no i nie chciałabym, żeby moje włosy pachniały rozmarynem. Ten zapach totalnie się u mnie nie sprawdził, natomiast róża jest przepiękna. Moi drodzy, wiem, że kosmetyki, które Wam pokazałam, nie należą do najtańszych, a Wy kochacie tanie perełki, ale są takie produkty, za które warto więcej zapłacić i moim zdaniem właśnie takie dzisiaj Wam pokazałam. Więc jeśli szukacie kosmetyku z takiej kategorii, którą dzisiaj zobaczyliście, to ja Wam je gorąco polecam. A jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości, to skontaktujcie się z kosmetologami Topestetic, oni bardzo chętnie Wam podpowiedzą. Ja Wam życzę miłego dnia, udanego wieczoru, czy kiedy to oglądacie, trzymajcie się ciepło, do następnego, cześć! W składzie znajdziemy aloes, wodę różaną, pantenol, yy, w składzie znajdziemy aloes, wodę różaną, pantenol, olej z pestek winogron, moreli. W składzie znajdziemy aloes, panto, pantonol.